Halo? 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 Halo, tu Otchłań. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pogodny, jak się domyślam, poniedziałek, ponieważ na końcówkę lata pogoda postanowiła nas trochę rozpieścić. Aczkolwiek mi, kiedy to nagrywam, nie jest tak wesoło, ponieważ siedzę w mieszkaniu na ostatnim piętrze wysokiego bloku i jest gorąco. Ale, ale w sumie pasuje, ponieważ będę opowiadać o książce, której część, przynajmniej duża część, większość w zasadzie fabuły dzieje się w ciepłym stanie, a chodzi o książkę Mary Nata Cassidy'ego. Tak, Nata Cassidy'ego, ponieważ jest to facet. Wiem, że parę osób myślało, że to jest kobieta. No Nat jakby może być od Nathaniel, może być od może być też żeńskim, żeńskim imieniem. Jeszcze taka anegdotka. Szymas myślał, że to są mary, te mary po polsku, że to jest jakby polskie słowo mary, te mary, zjawy. <laughs> Także tak, tak, tak postanowiłam zacząć ten, tę solówkę, ponieważ solówki zawsze są trudne. W każdym razie um, nagrywam w zasadzie o tej książce już drugi raz, ale pierwszy odcinek postanowiłam usunąć, ponieważ dopadła mnie moja zmora, czyli jak nagrywam z kimś, to mówię normalnie, a jak nagrywam solówkę, to z jakiegoś powodu mówię tak strasznie szybko, że aż brakuje mi tchu i to nawet słychać. Więc stwierdziłam, co mi szkodzi, spróbuję jeszcze raz. Nie wyszło to tak fajnie, żeby było żal. Poza tym na początku tam mówiłam coś, co się w zasadzie zdezaktualizowało, bo było jakieś tam przetasowanie w odcinkach, także, także tak. Pewnie narzekałam na pogodę, bo bolało, a, <laughs> a tymczasem y, słońce świeci i jednak mamy lato. Y, W międzyczasie w zasadzie prowadziłam kilka różnych rozmów na temat Mary i w zasadzie chyba prawie wszyscy, a przynajmniej z tych ludzi, których zdanie najbardziej cenię, zgadzamy się co do zasady. Znaczy wiadomo, każdy ma inną tolerancję na różne niedoskonałości, każdy ma trochę inne podejście do horroru, do literatury w ogóle, dla każdego trochę inaczej, każdy trochę inaczej w ogóle um, Inaczej traktuję czytanie książek. Dla mnie to jest nie taka... Nigdy, nigdy to nie jest dla mnie taka, wiecie, czysta rozrywka. Rzadko, rzadko czytam książki tylko po to, żeby się świetnie bawić. Raczej, raczej chcę, żeby to była jakaś porywająca historia albo jakiś ważny temat, albo coś po prostu chcę się dowiedzieć o czymś, albo no nie wiem, tak jak już powtarzałam milion razy pewnie w tym podcaście, na co dzień pracuję z prostą literaturą, więc po godzinach chciałabym czytać coś, co nie jest takie proste, nie jest takie łatwe, nie jest takie przyjemne i to przenosi się na moje opinie na temat literatury. A ta książka, proszę Państwa, jest bardzo, <laughs> bardzo prosta. Znaczy, w sumie zależy, jak interpretować słowo prosta, ponieważ um, jest w pewnym momencie strasznie skomplikowana. To znaczy dzieje się mnóstwo rzeczy naraz. Nie wiadomo w zasadzie, czemu pewne rzeczy się dzieją i, um, i, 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 i wchodzimy w jakiś taki chaos fabularny. Nawet bohaterka wydaje się przechodzić jakąś przemianę, ale taką nie taką uzasadnioną wydarzeniami przemianę, która w zasadzie jest bardzo wartościowa w literaturze, tylko po prostu nagle robi rzeczy niespodziewane. To tego rodzaju przemiana. Ale wróćmy do początku, bo oczywiście od razu wchodzę na grubo w ocenianie, a jeszcze wam nie powiedziałam, co to w ogóle jest za powieść. Mary to debiutancka powieść Cassidy'ego i tak jak tłumaczę w, we wstępie do tej książki, jest to jego taka, znaczy to w zasadzie tak się przedstawia czasami, że to jest odpowiedź na Carrie, że to jest Carrie Kinga, tylko że z bohaterką, która przechodzi menopauzę, ale nie do końca, bo w zasadzie on we wstępie po prostu napisał, że początkowo pomysł na tę książkę taki był, ale wi- wiadomo, że jakby w trakcie pracy, wymyślania fabuły i tak dalej, trochę odszedł od tego pomysłu i w zasadzie moim zdaniem z Carrie ta książka ma bardzo niewiele wspólnego, poza może jakimś tam ogólnym pom- pomysłem na, nawet nie na fabułę, tylko na jakiś taki szkielet historii, że bohaterka się po prostu w pewnym momencie wkurza i odreagowuje <laughs> na tej zasadzie. Natomiast Dużo się strasznie w opiniach powtarza to gadanie o tej menopauzie i sam Cassidy z kolei w posłowiu do tej książki, w ogóle strasznie to jest dla mnie dziwne, że tak prosta historyjka, prosta rozrywka ma i wstęp, i, zakoń- i, i posłowie jeszcze. I to jest takie strasznie ważne dla Cassidy'ego, żeby wszystko wytłumaczyć, dlaczego to wiekopomne dzieło powstało i jakie to ważne, że on napisał taką, taką powieść o menopauzie, słuchajcie. I, i ludzie chyba kupili, bo bardzo dużo osób pisze w swoich opiniach, jaka to jest ważna książka o menopauzie. Słuchajcie, to w ogóle nie jest książka o menopauzie. Naprawdę tam na samym początku, nie wiem, z pięć razy jest wspomniane, że bohaterka ma jakieś tam, że z bohaterką dzieją się rzeczy, które można interpretować jako mm, menopauzę, a przynajmniej oznaki nadchodzącej menopauzy. Tak to teoretycznie powinno być. Ale wiecie, to jest na zasadzie kobieta, która ma zwidy, nie może patrzeć w lustro, ponieważ jak tylko spojrzy w lustro, to widzi siebie w takiej demonicznej, rozkładającej się wersji i im dłużej patrzy, tym bardziej się rozkłada, więc zawsze e, ucieka wzrokiem po paru sekundach e, i generalnie ma wrażenie, że jakieś złe siły <laughs> na nią działają. No ale idzie do lekarza i mówi tylko o tym, że nie wiem, że spać nie może, nie? No to lekarz na to, no jest pani w takim wieku, że to może być menopauza. No jakby i to, i to niby jest bardzo ważny głos w rozmowie o tym, jak to kobiety często spotykają się z taką znieczulicą lekarzy i coś tam, coś tam. No nie, <laughs> to nie jest żaden ważny głos. I w ogóle wszystkie feministyczne jakieś trendy w tej książce są takie strasznie na siłę i spłaszczają niesamowicie tematy, które próbują poruszać. I to zawsze w ogóle jest jakiś mega czerstwy, nawet nie czerstwy żart, tych jest w tej książce bardzo dużo, tylko po prostu taki, taki slogan, za którym nic nie stoi, jakaś dziwna, jakieś dziwne stwierdzenie bohaterki, które w zasadzie nie wiadomo, czy brać je na poważnie, czy może to jest raczej mm, ironia autora na zasadzie, ej, pokażę wam, jak głupio myśli moja bohaterka. I nie, ja nie wiem, bo <laughs> trudno powiedzieć, na ile ma Cassie dystans do tych rzeczy, ale sądząc po posłowiu, to nie ma w ogóle dystansu. I No jak już pewnie się domyślacie, niekoniecznie podobała mi się ta powieść. Trochę dlatego, że właśnie miała być taka, miała takie poważne rzeczy mówić, a nie mówi w ogóle żadnych poważnych rzeczy, żarty w tej książce. I jeszcze na początku fabułę i ten humor jakoś naprawia um, ciotka głównej bohaterki Mary. Um, chociaż jej żarty też są takie <laughs> momentami mocno wymuszone i trochę miałam taki, takie flashbacki z, um, z książki Grady'ego o Final Girls. Boże, jak napisała się? Aha, Final Girls Support Group. Już teraz nie pamiętam, jaki polski tytuł miał. A, Ostatnia ocalała. No tak, widzicie, jak się tłumaczy sto książek, to <laughs> można zapominać takie rzeczy. W każdym razie tam też miałam straszny problem z tym na początku, że były żarty z czyjejś traumy. I wiecie, no to są takie, no niby ze wszystkiego można żartować, niby to nie były prawdziwe osoby, więc no tym bardziej y, chodziło o postaci y, literackie wzorowane na filmowych, więc już w ogóle y, nie na, nie na prawdziwych ludziach nawet nie były wzorowane. Mm, więc to nie jest tak, że komuś tam zrobił jakąś krzywdę, ale mimo wszystko dla mnie to było takie trochę nieprzyjemne y, y, czytać o tym, że są jakieś żarty z tego, że ktoś przeżył jakąś traum- jakieś traumatyczne przeżycie. I tutaj też były z kolei żarty z przemocy. E, więc nie wiem, tak strasznie miało być poważnie o menopauzie, a z drugiej strony robimy sobie heheszki z przemocy, więc no nie wiem, e, co o tym myśleć, ale później w ogóle w fabule się coś tam okazują różne rzeczy, które sprawiają, że można to spojrzeć w innym świetle, więc okej, niech będzie. W każdym razie to w ogóle nie jest horror <laughs> i może od tego powinnam zacząć. Są tam pewne mocne sceny, które w ogóle, jedna jest taka, ale już nie będę spo- robić sekcji spoilerowej, ale jest taka jedna scena z kaktusem. Jak ktoś czytał, to myślę, że będzie wiedział, o którą chodzi. Która w ogóle zabiła mi takiego ćwieka, bo nie wiem, czy... Bo ja w ogóle nie wiem, co myśleć o głównej bohaterce, bo ona miała być ofiarą, ale nie jest ofiarą. W pewnym momencie jest tak antypatyczna, że jak na Że, że, że finał to w ogóle y, miałam ochotę już nie doczytywać do końca. Tak mnie finał tej książki w ogóle zażenował. Nawet teraz przewracam oczami. Szkoda, że mnie nie widzicie. I więc jest tam kilka mocnych scen, ale nie są też jakoś super dobrze napisane, bo moim zdaniem w ogóle Cassidy za bardzo warsztatu to nie ma. Pisze w miarę okej i też dobrze jest przetłumaczona ta książka, co jest jakimś tam upgrade'em w stosunku do tej książki, którą recenzowaliśmy z Pawłem parę tygodni temu, więc fajnie.
Ale generalnie to jest czarna komedia. To w ogóle nie jest, to nie jest ani przez chwilę na poważnie, dlatego te momenty, kiedy jest jakieś gore, wybrzmiewają tak dziwnie, bo nie wiadomo, czy to, to traktować poważnie, czy to ma być jednak e, jak, jak, jakaś komedia. Takie pomieszanie z poplątaniem jest tutaj. I to nie jest też przypadek, kiedy macie horror, w którym jest groteska. Nie, to jest po prostu komedia. I to taka szyta grubymi nićmi, powiem szczerze. <laughs> Jak sobie przypomnę niektóre żarty, no to naprawdę poziom, no, dość niski, powiedziałabym. Więc no, nie spodziewajcie się zbyt wiele po tej książce. Na pewno się nie spodziewajcie jakiegoś strasznego horroru. Tam się dzieje mnóstwo rzeczy. Nawet ciężko jest w ogóle podsumować, co tam się dzieje. Jakby na początku może się wydawać, że historia pójdzie w jednym kierunku, idzie w innym. Miałam też wrażenie, że autor w pewnym momencie jakoś nie, w ogóle nie panuje nad tym, gdzie ta historia idzie, dokąd zmierza, że chciał napisać jedno, w trakcie mu wyszło coś innego, a pod koniec stwierdził, że w sumie to powinien dopisać jeszcze ze sto stron, więc może jeszcze zrobi coś innego z tej historii. I generalnie taki duży miszmasz, chaos i ciężko się wciągnąć w ogóle w tę powieść. Początek jeszcze jest w miarę spoko i wydaje się, że początek jest taki najbardziej, jak to powiedzieć, przejrzysty? Najbardziej się trzyma kupy, tak mówiąc kolokwialnie. A potem to tak się rozjeżdża wszystko. Ani to śmieszne, ani to straszne, a jednocześnie w czymś, co ma być takie lekkie, nagle dostajemy tak w ogóle nieprzyjemną scenę, która jest pozostawiona bez komentarza i nie wiadomo, co myśleć o tej głównej bohaterce, ale nie w taki, wiecie, fajny sposób, że o, że jest taką skomplikowaną postacią, tylko w zasadzie nie wiadomo, co chciał z nią zrobić Cassidy. Bo po prostu w tej książce panuje straszny chaos. I, I to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć o tej książce. A, jeszcze sobie zerkam tutaj na swoje notatki i mam taką uwagę, że tak, ktoś napisał w opinii, że to się czytało jak parodia horroru i szczerze mówiąc jakoś tak przemówiła, <laughs> przemówiła do mnie ta opinia. Nie wiem, czy do końca bym się zgodziła, ale jest to jakiś trop, który, który powiedzmy nie jest całkiem mylny. Um, I jeszcze co do warsztatu Cassidy'ego, przez to, że wybrał taki, taką formę narracji, jaką wybrał, czyli jest to pierwszoosobowa narracja z perspektywy Mary, to niestety bardzo dużą część tekstu zajmują po prostu jej rozkminy, które w pewnym momencie są strasznie nudne.
I wiecie, dzieją się rzeczy, naprawdę, tam się w pewnym momencie dzieje po prostu mega dużo, a ona ciągle rozkminia. Ona ciągle analizuje, tak jakby Cassidy może nie potrafił opisywać tego, co się dzieje i jakby uciekał trochę do, Mar- do, do Mary, bo tak było mu łatwiej, ale to się po prostu kiepsko czyta. To nie jest w ogóle ciekawe. Te jej przemyślenia, może chciał, żeby to było właśnie takie, wiecie, górnolotne, ale one w ogóle nie są, to nie są mądre przemyślenia. Ona nie jest w ogóle <laughs> mądra. Zacznijmy od tego. To nie jest mądra postać, co jest wytłumaczone oczywiście w fabule, więc jakby spoko. To nie jest tak, że w literaturze muszą być same mądre postaci. Myślę, że literatura mogłaby być trochę nudna, <laughs> gdyby były same mądre postaci, które, które mądrze postępują. Natomiast no po prostu w pewnym momencie ona, ona jest na tyle antypatyczna i na tyle nieinteligentna, że nie jest po prostu fajną postacią. Kropka. Mogę troszeczkę jakby zwalić winę na to, że to jest powieść debiutancka, natomiast słyszałam już opinię o Pisklętach Nata Cassidy'ego, że w zasadzie jest bardzo podobna pod względem jakby walorów literackich i tak dalej, więc ja chyba sobie odpuszczę. Nie wiem, może jak będzie w audiobooku, to bym, to bym sobie do bieganka puściła tak z, z czystej ciekawości, bo no ta seria tak, seria horrorów wydawnictwa akurat tak wystrzeliła i <laughs> wszyscy żeśmy sobie narobili nadziei, e, słuchając rozmowy z Agatą, ale no chyba po prostu ja osobiście chyba nie jestem targetem e, tej serii, więc e, raczej będę sobie pojedyncze jakieś tam rzeczy wybierać i, i zobaczymy. No jakby zna, znamy się trochę, nie? Myślę, że to nie jest żadnym <laughs> zaskoczeniem dla was, że, że jakieś proste horrorki niekoniecznie do mnie przemawiają. Zaraz pewnie sięgnę po jak, jakiegoś, jak, jakie coś grubego, coś smutnego, przygnębiającego, jakiegoś, nie wiem, o, Lindqvist ma być w listopadzie nowy po angielsku, więc pewnie wtedy będę w, w, w skowronkach. <laughs> Dobra, to dzięki za wysłuchanie mojej solówki i do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Cześć! Halo? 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 Halo, tu Otchłań.